Likwidacja stacji dializ w Świnoujściu wciąż budzi emocje. Dla chorych oraz ich rodzin to prawdziwy dramat, a sytuacja, w obliczu jakiej stają, jest nie do pozazdroszczenia. Jedna z pacjentek mówiła o tym przed naszą kamerą.
Do tej pory było wszystko w porządku. Nie wiemy, co jest za przyczyną, że chcą zamknąć nam. Jest dużo osób, które są na wózkach, niewidome. I teraz jeździć ponad 100 km w jedną stronę, w drugą stronę to jest chore. Ja już raz jeździłam, bo ja się dializuję już 14 lat. Wiem, co to znaczy.
Sprawą zainteresował się osobiście prezydent miasta, który poruszył temat w programie samorządowym emitowanym przez telewizję Słowianin.
Do nas również dotarła informacja, że spółka, która prowadzi stację dializ na bazie uzdrowiska Świnoujście, podjęła decyzję o zamknięciu w połowie grudnia stacji i 14 osób ze Świnoujścia, które korzystały z tej stacji, no będzie musiała dojeżdżać do stacji dializ w szpitalu w Zdunowie. No, co jest to bardzo, bardzo przykra wiadomość, bo ja sobie zdaję sprawę, jak uciążliwą rzeczą jest dla tych ludzi no, dojazd, nie wiem, 90 kilometrów do Szczecina. Na miejscu to ten komfort w tych ciężkich czasach dla tych ludzi był znaczący. Dojazd, każdy dojazd no, jest problematyczny. Oczywiście zainteresowaliśmy się tym tematem. Prowadzimy rozmowy z władzami tej spółki, która zrezygnowała. Oni mówią prosto, 50 osób dializowanych to jest ta ilość, która zapewnia im określone przychody i nie ponoszą dzięki temu straty. Każda mniejsza ilość to jest działalność ze stratą, a spółki, prywatne spółki nie, no, raczej takiej działalności nie chcą prowadzić. I w związku z tym, że ilość spadła do 35 osób, no to uznali, że jest to działalność deficytowa i w związku z tym przenoszą się do Szczecina, skąd do nas przyjechali zresztą. No i problem polega na tym, że tych osób więcej dzisiaj nie ma. Prowadziliśmy rozmowy w kierunku dowozu naszych mieszkańców do Kozero, bo w Niemczech 20 km od granicy jest taki punkt, stacja dializ i tam są możliwości. Problem polega tylko na tym, że koszty dializy w Niemczech są prawie 2 razy wyższe jak w Świnoujściu. Mówię w Świnoujściu, patrząc na stawkę, którą Narodowy Fundusz Zdrowia za dializę płaci danemu podmiotowi, który te dializy prowadzi. Ta różnica kosztów powoduje, że Ta możliwość dowożenia tych ludzi i bazowanie na tych pieniądzach z funduszu jest po prostu niemożliwa. Poza tym fundusz nie chce finansować usług świadczonych poza granicami kraju. I nie mówię o wysokości dofinansowania, bo ta wysokość jest też niewystarczająca. Dlatego nie ustajemy w działaniu, żeby zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby tym naszym mieszkańcom, biednym, pokrzywdzonym, chorym, po prostu pomóc.
Dla kilkudziesięciu mieszkańców brak dializ w miejscu zamieszkania oznacza wielkie problemy. Ale te dotyczą nie tylko pacjentów, ale i lekarzy, szczególnie specjalistów ze Szczecina, bo teraz właśnie tam, nie mogący żyć bez dializy pacjenci, muszą szukać ratunku. Dlatego też w Szczecinie szukaliśmy przedstawiciela medyków, by porozmawiać o stanie aktualnym i przyszłości dializ w naszym regionie. Mówi o tym profesor Kazimierz Ciechanowski, będący jednocześnie wojewódzkim konsultantem do spraw nefrologii.
Panie profesorze, od listopada 2013 bodaj roku przez kilka lat mieszkańcy Świnoujścia i najbliższych okolic, których życie zależy od regularnej dializy, byli w o tyle komfortowej sytuacji, że uzdrowisko Świnoujście zgodziło się na udostępnienie swojego obiektu, a firma Fresenius zdecydowała o prowadzeniu punktu dializ. I nagle, no jak przysłowiowy grom z jasnego nieba, spadła informacja, że firma kończy tę działalność. Jak pan jako wojewódzki konsultant do spraw nefrologii ocenia tę sytuację?
To ja rozumiem niejako firmę Fresenius, że to jest dla nich konieczność, podobnie jak dla firmy Dawita koniecznością było zamknięcie stacji dializ w Wałczu. Z tym, że w stację dializ w Wałczu można było zamknąć, bo jest 20 parę kilometrów do Piły, gdzie pracują dwie stacje dializ, w tym jedna właśnie Dawita, a druga stacja publiczna. To już jest nie nasze województwo, województwo wielkopolskie. Natomiast tutaj sytuacja Świnoujścia jest o tyle trudna, transport. Oczywiście to była stacja Freseniusa, wobec tego niejako problem jest również po stronie Freseniusa, który ma stację dializ w Gryficach, ma jeszcze w Świnoujściu, ma w Gryficach, ma w Stargardzie, ma w Szczecinie na terenie szpitala Zdroje, no i ma w Drawsku. Oczywiście sytuacja nie była normalna i nie jest normalna z tego względu, że niektórzy pacjenci są wożeni niepotrzebnie. Tak jak na przykład pacjenci mieszkający w Maszewie, 20 kilometrów od Stargardu, gdzie jest stacja dializ, wożeni są do stacji dializ w Drawsku, bodajże 80 kilometrów. Również do Świnoujścia byli, nie wiem czy jeszcze są, ale byli wożeni pacjenci, którzy mieszkali w okolicach Goleniowa. Wobec tego to już zupełny bezsens, bo o wiele bliżej mieliby, przypuśćmy, do Stargardu czy do Gryfic, dobre połączenie, czy chociażby do Szczecina Zdroju.
Sprawa logistyczna, bo oczywiście ci pacjenci nie mogą tak zostać pozostawieni i oni nie pozostaną. Tak, czytałem deklarację firmy Fresenius, że oni są w stanie zająć się tymi pacjentami na terenie swoich stacji, ale oczywiście to musiało być zrobione z sensem.
No tak.
Z sensem, żeby nie wozić niepotrzebnie ludzi, żeby oni nie tracili więcej czasu na transport niż na ratujące życie dializy.
No tak, bo w efekcie, panie profesorze, w efekcie zamknięcia stacji w Świnoujściu, no te kilkadziesiąt osób, które stale korzystają tutaj z tych zabiegów, jest zmuszonych do całodniowych wyjazdów do Szczecina. Wiemy to bezpośrednio od tych osób, że te wyjazdowe zabiegi to dla nich wielka uciążliwość, ale na pewno nie jest to także komfortowa sytuacja dla pracowników stacji dializ w Szczecinie.
To znaczy, to nie jest, jeżeli chodzi o pracowników stacji dializ w Szczecinie, to nie jest tak źle. Z tego względu, że są rezerwy i to są rezerwy, duże rezerwy w publicznych stacjach dializ, tak jak chociażby w naszej możemy w każdej chwili przyjąć 20 pacjentów i pewnie taką samą liczbę pacjentów jest w stanie przyjąć stacja dializ w Szpitalu Wojewódzkim przy ulicy Arkońskiej. My przez szereg lat woziliśmy pacjentów ze Świnoujścia do nas, właśnie do naszej stacji dializ w szpitalu na Pomorzanach. Później oni jeździli do szpitala w Zdrojach, do stacji dializ, zanim powstała ta stacja w Świnoujściu. Wobec tego mamy z tym doświadczenie nie tak uciążliwe jak pacjenci dializowani, ale kosztowne ze względu na transport, odległy transport. I oczywiście ta sprawa musi być rozwiązana, dlatego zwróciłem się, gdy tylko otrzymałem informację od Freseniusa, było to bodajże 2 miesiące temu, zwróciłem się do Zachodniopomorskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia z prośbą o udostępnienie jakiejś listy quasi-adresowej, to znaczy gdzie, skąd pochodzą pacjenci dializowani w Świnoujściu, w Gryficach, w Stargardzie, w Drawsku i w Szczecinie Zdrojach, czyli stacjach freseniusowskich, żeby to logicznie ułożyć, żeby niepotrzebnie nie byli wożeni pacjenci, tak jak mówiłem, spod Goleniowa do Świnoujścia, bo mogliby trafić do Zdrojów czy do Stargardu. I no, przypominałem się jeszcze, ta lista jest w przygotowaniu z tego względu, że okazuje się, że no, dla pracowników Narodowego Funduszu Zdrowia nie jest to taka prosta sprawa. Wydobycie PESEL-i i wydobycie kodów, bo tylko to nam wystarcza, kodów pocztowych, żebyśmy się zorientowali, gdzie, jak wozić, jak rozdzielić tych pacjentów. Oczywiście sprawa nie jest tak prosta, jakby się wydawało, że to tylko dyslokować tych, którzy są dializowani w Świnoujściu. Żeby to miało sens, trzeba właśnie z tych stacji, które wymieniłem, poprzemieszczać pacjentów, oczywiście za ich zgodą, ale z przedstawieniem ich chociażby na podstawie mapy googlowskiej, że będą dojeżdżali krócej, w większym komforcie, wobec tego będą mniej czasu poświęcali na transport i transport nie będzie stanowił większości dnia dializacyjnego.
Z informacji, jakie uzyskaliśmy od właśnie Freseniusa, 35 osób korzystało z tej stacji w Świnoujściu. I tutaj cytat, a powinno 50, żeby się firmie opłacało. Czy zatem dla zdrowia i życia około 40 ludzi nie opłaca się wysiłek nefrologów?
To przepraszam bardzo, nefrolodzy do tego nic nie mają.
Rozumiem, że
Firma Fresenius jest sieciową firmą międzynarodową, pierwotnie niemiecką, to obecnie amerykańską, która ma swoje stacje dializ na całym świecie i jest na giełdzie amerykańskiej i innych giełdach. Wobec tego to jest firma komercyjna. Oczywiście świadczy usługi zdrowotne, szlachetne i tak dalej, produkuje sprzęt niezbędny do dializ, produkuje środki niezbędne do dializ, natomiast przede wszystkim jest to firma komercyjna. Wobec tego to nie jest tak, że dobra, jak w szpitalach czy w jednostkach publicznych, zadłużymy się, stracimy, może podmiot tworzący czy organ założycielski, może powiat się zlituje i dopłaci i tak dalej. Nie. Wobec tego to trzeba ich rozumieć, że to jest firma komercyjna.
czyli ich
I stawki,
nie obowiązuje ich zatem to, co możemy określić mianem etyki medycznej, jeżeli chodzi o działalność na rzecz zdrowia pacjentów?
to znaczy etyka obowiązuje lekarzy, obowiązuje pielęgniarki, którzy są najmitami w firmie, tak? Są pracownikami najemnymi. <laughs> Natomiast firma jako właściciel rządzi się zupełnie innymi prawami. Oczywiście możemy się zgodzić czy nie zgodzić, natomiast dla nich jest bilans, tak? Dla nich jest bilans, stąd oczywiście to, co podają liczbę 50-60 pacjentów, tak rzeczywiście jest, to pozwala się na spięcie się, tak? Bo proszę zwrócić pod uwagę, wziąć pod uwagę to, że firma Fresenius jest firmą producencką. To znaczy się produkuje również to, co jest niezbędne dla dializ. Wobec tego może to dla swoich stacji kupować za mniejszą cenę pewnie, niż my kupujemy do stacji publicznych. My jesteśmy w takiej samej sytuacji. To znaczy, to się nie spina. To się nie spina z tego względu, że stawki za dializę w Polsce są jedne z najniższych w Europie. To nie ma porównania. Nie ma porównania z innymi krajami, no, z najbliższymi naszymi sąsiadami, jak ze Słowacją chociażby, czy z Czechami. Już nie mówię o Niemczech, nie mówię o innych krajach. Stąd tak to wygląda. Gdyby mieli 60, no to w takim razie pewnie by jakoś, bo to no koszty stałe są takie same, niezależnie od tego, czy jest 20 pacjentów, czy jest 100 pacjentów.
Pytany Pytany przez nas prezydent Świnoujścia, pytany o tą sytuację, stwierdził, że stacja powinna działać w naszym mieście w oparciu o obiekt uzdrowiska, bez jednak zaangażowania prywatnego inwestora. A czy pan widzi potencjał w środowisku medycznym naszego regionu taki, żeby tego rodzaju działalność w oparciu właśnie o obiekt udostępniony przez uzdrowisko kontynuować?
Nie, nie widzę. Z tego względu, że no przynajmniej personel lekarski to byli ludzie dojeżdżający ze Szczecina. Świnoujście nie ma własnych zasobów kadrowych takich, żeby to poprowadzić. Tak to wygląda. Proszę zwrócić uwagę, że 2/3 pacjentów dializowanych w Polsce jest dializowanych w prywatnych ośrodkach. W naszym województwie są tylko 3 publiczne stacje dializ. Nasza na Pomorzanach, w szpitalu na Arkońskiej i w Choszcznie. Reszta jest prywatna.
Rozumiem zatem,
Kiedyś szpitale pozbyły się stacji dializ z tego względu, że było to za duże obciążenie finansowe i organizacyjne.
a zatem to pytanie o ten potencjał w środowisku medycznym jest, powtarzam, bo jest aktualne. Czy widzi pan taką ilość lekarzy w naszym regionie, którzy byliby chętni, mieli tak zwane moce jeszcze, żeby do tego Świnoujścia przyjeżdżać?
W województwie tak, w samym Świnoujściu nie. W województwie tak, oczywiście pewnie no, kwestia zarobków, tak, z tego względu, że no, jest to jakaś niedogodność, uciążliwość dojazdu, ale wiem, że po prostu no, jak się kończy tablica z nazwą Szczecin, rozpoczynają się zupełnie inne stawki niż w Szczecinie, to znaczy się co najmniej o 50% wyższe. Wobec tego myślę, że jeżeli by ludzie dostali odpowiednie stawki, bo jeżeli chodzi, analizując liczbę nefrologów, czy ewentualnie pielęgniarek nefrologicznych, które by były w stanie tam pracować, to pewnie by się znalazło wszystko pewnie sprawa pieniędzy. Wobec tego, jeżeli, nie wiem, uzdrowisko Świnoujście na pewno by tego nie udźwignęło, zresztą zajmuje się czymś innym. Nie wiem, czy miasto byłoby w stanie dopłacać, bo skoro pewnie regularnie dopłaca do działalności szpitala, wobec tego brać jeszcze na siebie kolejny podmiot leczniczy, do którego dopłacać, nie wiem. To nie wiem, jakie są możliwości finansowe Świnoujścia.
Mimo wszystko więcej mówimy o ekonomii niż o medycynie w tej naszej rozmowie. Boli to pana jako lekarza, że z takimi właśnie niestety problemami przychodzi się zmagać w pierwszej kolejności A nie robić to, co jest sensem medycyny, czyli po prostu właśnie pomagać ludziom.
Ale oczywiście, że boli, z tego względu, że mieliśmy szczęśliwe 20 parę lat. Powiem, dlaczego mieliśmy szczęśliwe, bo ja pamiętam i jeszcze, gdy wiek był ograniczeniem do dializ, tak? Jeżeli ktoś skończył 40 lat, nie miał szans wejść w program przewlekłych dializ. Później to było wydłużane, 45, 50 i tak dalej. Teraz wiek nie jest żadnym ograniczeniem, jest stan. I proszę sobie wyobrazić, że był taki czas, gdzie województwo wtedy jeszcze szczecińskie, czyli przed reformą administracyjną, miało dostęp do leczenia nerkozastępczego do dializ na poziomie 52% średniej krajowej. To było najbardziej pod względem nefrologicznym zaniedbane województwo. W naszym województwie były tylko dwie stacje dializ, w Szczecinie Narkońskiej i w Gryficach. Po reformie administracyjnej, gdzie połączyliśmy się z województwem koszalińskim, tak powstało to zachodniopomorskie, sytuacja poprawiła się dlatego, że tam też przy mniejszej liczbie ludności były dwie stacje dializ, jedna w Koszalinie, druga w Kołobrzegu. Natomiast oczywiście teraz doszliśmy, przekroczyliśmy średnią krajową, ale tych stacji dializ będzie ubywało. Wtedy ludzie byli wożeni po 100, po 200 kilometrów, wtedy, gdy była taka mała dostępność, i ta sytuacja niestety wraca. Także mówię, mieliśmy szczęśliwe 20 parę lat, gdzie była szeroka dostępność, gdzie było wykorzystanie, kto potrzebował, był dializowany. Teraz też nie zmieni się, jeżeli chodzi o potrzeby, natomiast utrudnienia będą dramatyczne, przede wszystkim te transportowe.
No, to nie wróży optymistycznego zakończenia tego wywiadu, ale może jakiś promyczek, światełko w tunelu pan wyjście z takiej sytuacji dostrzega. Czego potrzebujemy najbardziej? Zmian systemowych czy usprawnienia po prostu systemu konkretnie tej dziedziny?
To znaczy się tak, ta stacja w tej lokalizacji, w której jest, nie ma żadnych szans rozwoju. Z tego względu, że
Mówimy o Świnoujściu.
o Świnoujściu, tak, z tego względu, że musiała być większa, musiała mieć 20 parę stanowisk, żeby niejako nadrabiać w sezonie to, co traci na co dzień przy tak małej liczbie pacjentów. Oczywiście, o ile wiem, na niemieckiej części wyspy Uznam też nie ma stacji dializ. Wobec tego to można było jakoś odpowiednio zagospodarować. I takie były pierwotnie plany Freseniusa, natomiast oczywiście ta lokalizacja nie pozwala na rozbudowę. Pierwotnie, bo te plany są od 20 lat, przynajmniej ja wiem o tych planach, bo też jeździłem, tak dalej, spotykałem się z różnymi ludźmi w Świnoujściu, bo ponad 20 lat jestem konsultantem wojewódzkim. Miało to być w innej lokalizacji znacznie większa stacja, znacznie większe możliwości, umowy zawarte z uzdrowiskiem na Niejako zapewnienie tej bazy sanatoryjnej dla pacjentów. Miała być zmiana przepisów, że pacjenci dializowani mogli korzystać z sanatorium, bo proszę sobie wyobrazić, że przez wiele lat było tak, że to było dyskwalifikowało. Pacjent dializowany nie miał prawa korzystać z sanatorium. Natomiast oczywiście te ostatnie lata epidemii, wojny, upadek gospodarki, bo tak to trzeba powiedzieć, no rozwaliło to wszystko dosłownie. Jeszcze proszę sobie wyobrazić, że my jeszcze kupujemy wszystko po starych cenach. Mamy przelicznik 4,4 złotego za euro. Sprzęt kupujemy w euro, tak, europejski. Wobec tego, jeżeli nie wiem, w przyszłym roku czy w połowie przyszłego roku no, dojdzie do urealnienia cen, to również stacje publiczne, które mają po 100 pacjentów, będą w podłej sytuacji finansowej. I tak zresztą jest, to nie tylko w naszym województwie są zamykane. W innych województwach też no, najwięcej zamyka się na Śląsku, będą zamykane na Podkarpaciu. I wrócimy do tej sytuacji, jaka była w latach 90., czyli pacjenci dializowani pewnie będą musieli jeździć po 100, 150, 200 kilometrów dializy.
<laughs> To tak jak przypuszczałem, na optymistyczne zakończenie tego wywiadu trudno będzie chyba liczyć.
Wszyscy, którzy potrzebują, będą dializowani. Są dializowani, będą dializowani. To jest optymistyczne. Niestety no, pesymistyczne to jest, że ze straszliwymi utrudnieniami związanymi z transportem. Oczywiście też obawiamy się, że wiemy, że transport nie jest najlepszy, na to skarżyli się pacjenci, ale ten transport może być jeszcze gorszy z tego względu, że no, podrożeje wszystko.
No to tak zupełnie na koniec, abstrahując od sytuacji, o której dzisiaj rozmawiamy, jak pan jako konsultant do spraw nefrologii ocenia w ogóle skalę zjawiska, czyli chorób, tych ciężkich chorób nerek, czy ta sytuacja w kontekście w ogóle rozwoju jednak mimo wszystko technik medycznych się poprawia, czy mamy cały czas kłopot?
To znaczy się sytuacja pacjentów nefrologicznych, sytuacja nefrologii pogarsza się wraz z rozwojem medycyny. Z tego względu, że rozwój medycyny przedłuża życie, leczy choroby, ale oczywiście no, skutkuje to też no, osłabieniem innych narządów, w tym nerek. 13% dorosłej populacji w Polsce, jak również w innych krajach europejskich czy rozwiniętych krajach świata, ma przewlekłą chorobę nerek. Czyli prędzej czy później będzie potrzebowało fachowej opieki nefrologicznej. No i z tych 13% tej populacji, no przynajmniej co dziesiąty kiedyś będzie wymagał leczenia nerkozastępczego, czyli dializ.
Zresztą to widzimy chociażby po liczbach w krajach tak zwanych lepiej rozwiniętych niż nasz, chociażby Czechy czy Niemcy. Już nie mówię o Japonii, Stanach Zjednoczonych, Tajwanie, gdzie no, liczba dializowanych w przeliczeniu na milion mieszkańców jest 2-3 razy wyższa niż w Polsce.
A zatem jeszcze wszystko przed...
Także wszystko jeszcze przed nami, również to złe.
No, to tak jak mówiłem, optymistycznie jednak nie zakończę.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Optymistyczne jest to, że będą leczeni, mogą być leczeni, o to niech się nie martwią, ale że z trudami, no to przykro mi, przykro mi, no, przykro mi, najbardziej żałuję, że wracamy znów do sytuacji z lat 90.
No cóż, w każdym razie za te wszystkie informacje bardzo dziękuję, bo to ważne dla grona osób i ich rodzin, bo to przecież nie tylko chorzy cierpią z powodu tej sytuacji, ale właśnie ich najbliżsi.
Schoruje cała rodzina oczywiście, całe otoczenie.
Dziękuję i trzymam kciuki za to, żeby nefrologia na Pomorzu Zachodnim złapała kiedyś drugi oddech. Dziękuję bardzo za dzisiaj, za spotkanie.
Musi i w Polsce złapać, tak? Bo to jest kryzys nie tylko, my jeszcze jako tako się trzymamy tutaj na Pomorzu Zachodnim, natomiast marne pocieszenie, ale w innych województwach jest gorzej.
<laughs> To też jest pocieszające dla nas, ale nie bądźmy egoistami.
<laughs>
Życzmy zatem nefrologii w ogóle, żeby złapała ten drugi oddech. Dziękuję bardzo dzisiaj za spotkanie.